Od wielu dni pogoda nie zachęca do spacerowania po mieście. Wszak mamy ostatni dzień stycznia, temperatura jest lekko poniżej zera, około 2-3 stopni na minusie. Także warto zaszyć się gdzieś w środku. Moim celem dzisiaj jest ta oto wieża. Jest to piękny budynek składający się z trzech części, z kościoła, z obserwatorium astronomicznego i z biblioteki, a raczej z sali bibliotecznej, bo po bibliotece została tylko sala biblioteczna. Będę chciał to wszystko wytłumaczyć, jak tylko wejdę do środka. Piękny, okazały budynek. Wznosi się na 42 metry, dokładnie 42,5 metra od poziomu gruntu, od poziomu ulicy. Znajduje się nieopodal Strojetu. A więc znajdujemy się w pierwszej części budynku, jest to kościół uniwersytecki. Tak jak wcześniej wspomniałem, cały gmach, cały budynek składa się z trzech części. Z kościoła, z obserwatorium astronomicznego oraz z kościoła uniwersyteckiego. Wszystko oryginalnie zachowane. Piękne organy. Nie chcę tutaj w środku hałasować. Tam widziałem, że ktoś siedzi za filarem. Więcej wytłumaczę w innej części budynku, jak będę się znajdował w innej części budynku.
Dobrze trafiliśmy, bo akurat zaczęła się śnieżyca. Zaczął padać duży, duży dość śnieg i wieje, ale zaraz kupimy bilet i wejdziemy do środka. Hej. Jeg vil gerne betale for mig. Værsgo. Kupię bilet. Tak skal du have. Dopełniłem formalności płatniczej i wchodzimy wyżej. A więc, co widzimy na samym początku? Ta wieża nie ma schodów. Jest to tak zwana równia pochyła, która tworzy swoistą spiralę. Zakręca się na samą górę wieży, naokoło jej rdzenia. Długość tej spirali to 209 metrów. Zakręca się 7,5 razy naokoło rdzenia wieży. Widzimy, że nie jesteśmy sami na wieży. Jest tu więcej osób. Więcej niż ja, <laughs> co najmniej jedna. Tak jak wspomniałem, spirala ma 209 metrów długości, szerokości 4,5 metra, czyli jest dość, dość okazała. Cała średnica wieży, samej wieży to 16 metrów. Jest dość, dość szeroka. Mamy widok na deptak, od którego zacząłem film. Z miejsca, z którego zacząłem film, gdzieś tam oto. Widzimy śnieży. Dobrze trafiliśmy, że już było czynne i mogłem wejść do środka. Także otoczyłem chyba rdzeń jeden raz. Okna są również z drugiej strony. Nie są naturalnie osadzone dookoła wieży, ponieważ, tak jak wspomniałem i jak wcześniej widzieliśmy, jest kościół z jednej strony, a nad kościołem bezpośrednio znajduje się sala biblioteczna, o której też mówiłem. Tam słyszymy, u góry są dzieci. Mam nadzieję, że nie zagłuszą.
Jesteśmy na kolejnym poziomie wieży. A więc budynek cały powstał w roku 1600, przepraszam, rozpoczęto w 1637 roku budowę tego budynku, tego kompleksu. Zakończono 5 lat później, w 1642 roku. Wszystko to z inicjatywy króla Danii, Christiana, tak lepiej brzmi, Christiana IV. Wybudował go na potrzeby studentów, którzy studiowali astronomię na uniwersytecie tutaj kopenhaskim. Jest to astronomiczne obserwatorium. Jesteśmy właśnie w drodze na samą górę. Co prawda na zewnątrz wieje. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Jesteśmy w drodze na platformę obserwacyjną, na której znajduje się kopuła, dzięki której studenci obserwowali ciała niebieskie. Astronomowie mogli obserwować komety i tworzyć nowe mapy nieba. Jak widzimy, pracownicy, którzy zajmują się konserwacją tej wieży, używają takich oto pojazdów do transportu różnych ciężkich przedmiotów. Po tej wieży w roku 1716 car Rosji Piotr Wielki wjeżdżał konno, natomiast jego żona Katarzyna zażyczyła sobie, aby wwieziono ją karetą. Tutaj właśnie po tej spirali, gdzie teraz się znajdujemy, oni sobie wjeżdżali. Natomiast w roku 1902 ktoś wpadł na genialny pomysł, aby wjechać tutaj samochodem. I pomysł zrealizowano. Jak na tamte czasy można się domyślać, że była to dobra maszyna, skoro zdołali nią podjechać na samą górę, 209 metrów długości. W połowie wysokości wieży znajdują się szklane drzwi, kompletnie niepasujące do budynku, ponieważ w tamtych czasach, kiedy budowano ten budynek, nie wykorzystywano takich materiałów. Ale nie szkodzi, nie o to nam chodzi. Wchodzimy do środka. Jesteśmy w sali bibliotecznej, której już niestety tutaj nie ma. Biblioteki oczywiście tutaj nie ma. Została pusta sala, która wykorzystywana jest do eksponowania różnych wystaw. Organizowane są tutaj koncerty.
Znajdujemy się bezpośrednio nad kościołem uniwersyteckim, który jest dokładnie pod nami, pod podłogą. Biblioteka funkcjonowała tutaj do roku 1861, kiedy księgi, rękopisy przestały się tu mieścić. Postanowiono o przeniesieniu biblioteki w inną część miasta. Po tym, gdy wyniesiono stąd wszystkie książki i księgi, salę zaczęto wykorzystywać jako pracownię malarską oraz skład kolekcji szkieletów Muzeum Zoologicznego. W 1987 roku salę gruntownie wyremontowano i od tamtej pory, tak jak już wspomniałem, organizowane są tu koncerty oraz wystawy. Tak jak widać na filmie, makiety. No ale to nie jest akurat temat tego filmu. Śnieży coraz bardziej. Będzie ciężko u góry na platformie widokowej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak. Śniegu pełno. Idziemy dalej. Tuż przy wyjściu z sali bibliotecznej natrafiamy na pomieszczenie. Jak łatwo się domyśleć, jest to ubikacja. Korzystali z niej studenci. Wiadomo, potrzeby fizjologiczne są ważne i nadal aktualne. Także siłą rzeczy również myślano o tym, by były tutaj ubikacje. Jest to nieczynna ubikacja. Jest wyeksponowana tylko dla zwiedzających, aby można było zobaczyć. Tutaj wlot niestety jest zatkany, także ubikacja nie jest do użycia. Nie ma się co przejmować, jeśli ktoś z Was tutaj będzie. Obok jest zupełnie czynna ubikacja, to tak na marginesie.
Jesteśmy na kolejnym okrążeniu. Spotykamy coraz to inne osoby. Śniegu coraz więcej. To mnie bardzo niepokoi, ponieważ najpewniej u góry wieje. Zresztą w Danii wiecznie wieje. Bezpośrednio nad salą biblioteczną jest bardzo ciekawe pomieszczenie. Można tutaj oglądać oryginalnie zachowane więźby dachowe. Przeszklone ściany pozwalają na rzucenie okiem pod sam dach. Napotykamy na przedmioty sakralne. Wszystko to zabytki. W gablocie, którą wbudowano w podłogę, możemy dostrzec klamerki używane zapewne przez księży swojego czasu, flet, lina, korki od wina mszalnego, a może od lekarstw? Tego nie wiem. Książka, na której widnieje data 1829 rok. Może to widać na filmie. Bardzo ciekawie wyeksponowane w podłodze. Tutaj mamy przedmioty, które wykorzystywano do nauki o astronomii. Miniaturowa luneta.
Książki z 1835 roku. Według źródeł internetowych jest to najstarsze zachowane obserwatorium astronomiczne w Europie. Ono jest nadal czynne. Dach jest nieszczelny. Śnieg wpada do środka. Tam fotel bujany. Tu jakieś urządzenie, nie wiem do czego służyło. Jest to być może jakaś pracownia konserwatorska. Ok. Idziemy dalej. Kierujemy się z powrotem na wieżę i wspinamy się dalej. Kolejny etap wspinaczki. Ostatni etap wspinaczki. Zwieńczenie marszu. Tam widzimy, gołąb sobie przysiadł. Wleciał pewnie górą. Jest mu to zapewne cieplej. A więc spirala, po której cały czas się wspinaliśmy, tutaj się kończy. Zaczęły się schody, z czego nawet się cieszę, ponieważ wbrew pozorom po schodach łatwiej się wchodzi. Jestem pewien, że na samej górze, na zewnątrz bardzo mocno wieje. Wiatr za uszy będzie zakłócał nam pracę mikrofonu. Jest tutaj już wejście bardzo wąskie. Już zaczyna wiać. Chyba nawet na mikrofonie już będzie słychać. Bardzo wieje. Dość, dość mocno. No niestety, ciężko trafić na dzień, kiedy nie wieje. Jesteśmy blisko morza. Tutaj są drzwi obserwatorium. Obserwatorium znajduje się nad nami. Cała kopuła. Niestety nie możemy się dostać do środka. Dzisiaj jest zamknięte. W inne dni jest to obserwatorium udostępnione zwiedzającym. Tutaj może mnie słychać, to opowiem. Widoczny jest tutaj szkic. One na balustradzie są usadowione co 3 metry, około 3 metry. Proszę zobaczyć. Jest widoczna również wieża z lewej strony.
Szkice te powstały, aby turyści mogli patrzeć na miasto i wyczytać z nich o najważniejszych budynkach, to znaczy nazwy tych budynków. Znajduje się wieża, ta widoczna tutaj, czyli to jest przykład. Balustrada, ta druga niższa, ponieważ ta pierwsza to jest współczesne ogrodzenie. Powstało dla bezpieczeństwa zwiedzających, aby się nie wychylali przez tą niską. Powstała w 1643 roku, została wykonana przez nadwornego rzemieślnika, króla Krystiana IV. Wśród wielu zdobień, jakie znajdują się na niej, są jak widać narzędzia. O, tutaj dokładnie jakieś rzemieślnicze serca. Z tamtej strony widziałem młotek i klucz. Wśród wielu właśnie tych zdobień znajdują się litery. Są usadowione z drugiej strony. Jest R, F, P. 1643 rok. Jest to skrót od słów Regnat Firmat Pietas. W tłumaczeniu pobożność ułatwia królestwa. Została wykonana dla króla Krystiana IV, dlatego rzemieślnik pewnie chciał mu się przypodobać i wyrył również te wzory. Wykuł te wzory. Bardzo wieje, śnieg pada, nie chcę iść na drugą stronę wieży, ponieważ nic nie będzie słychać. Chyba że po prostu nie będę nic mówił, ale nie za wiele widać. Jak jest ładna pogoda, z wieży można obserwować całe miasto, zabytki widoczne, wieże. Widać również Szwecję, szwedzkie Malmö. Widać most, który łączy Danię ze Szwecją. Jak widać, niewiele zobaczymy. Jesteśmy 40 metrów nad ziemią. No nic, musiałem schować się do środka, ponieważ nic nie mogłem nawet mówić teraz tutaj na koniec, bo zapewne są zakłócenia od wiatru.
Całe zwieńczenie wędrówki, wspinaczki to widoki, które postaram się sfilmować wiosną albo latem. Jak wiadomo, słońce będzie świeciło. Byłem kilkakrotnie na tej wieży i widoki są naprawdę, naprawdę imponujące. 40 metrów swoje robi, 40 metrów wysokości, także pięknie widać. Tu jest wieża kościoła, w którym byłem na samym początku. Także zima nie odpuszcza w Kopenhadze. Widoczność jest zaledwie 200 metrów. Niewiele widać. Najbliższe kamieniczki. Możemy powoli kierować się na dół. To jest nazwa ulicy, przy której znajduje się wieża Rundetårn. Jest to duńska nazwa w tłumaczeniu na polski okrągła wieża. Inaczej się nie da. Jest zaokrąglona do granic możliwości. Zbliżamy się do wyjścia. Będę chciał jeszcze sfilmować pewien napis na górze wieży. Pożegnam się z sympatyczną dziewczyną, która puściła nas na wieżę. Tak for idej, hi. I spróbuję sfilmować, pomimo śnieżycy, spróbuję sfilmować jeden napis. Tu widzimy, się skryło trochę ludzi. Śnieg nie jest jakiś katastrofalny, ale lepiej w środku. Zobaczymy, czy mi się uda. Przedostanę się na... Tak, jest tam rebus. Nazywa się to rebus, ponieważ ktoś go musiał po prostu rozwiązać zagadkę tego napisu. Został stworzony dla Christiana IV, dla króla Christiana IV. Jest tam napisane prawdopodobnie: wlej Boże prawdziwą wiarę i sprawiedliwość w serce króla Christiana IV.
Jeden etap wędrówki przez Kopenhagę za nami. Naprawdę polecam to miejsce. Zresztą byłoby nie na miejscu, gdybym nie polecał zwiedzania jakiegokolwiek zabytku. Każdy zabytek jest ważny i ma coś w sobie. Warto zaglądać. Do następnego.